Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Iza, kanał Porachowany. Dzisiaj nagrywam filmik, nad którym bardzo długo się zastanawiałam. Była to dla mnie bardzo trudna <laughs> decyzja, ponieważ temat tego filmu, który zaraz oczywiście poznacie, chodził mi po głowie już bardzo długo. Ogólnie wiadomo, jak jeśli mnie oglądacie, a jeśli jesteście tu nowi, to zaraz Wam tutaj powiem, że kanał ten poświęcony jest przede wszystkim oszczędzaniu, metodzie kopertowej prowadzenia budżetu i oszczędzania. Jakieś robię też haule zakupowe, takie tematy około ogólnie pieniędzy i prowadzenia budżetu domowego, prowadzenia domu i takich tam i tak dalej. Ale postanowiłam też wprowadzić taki jakby dodatkowy content, ponieważ zrobiłam taki mały research i okazało się, że jest bardzo dużo chętnych na takie filmiki. Dlatego postanowiłam nagrać. Jest to pierwszy filmik z tej nowej serii, a mianowicie będzie on dotyczył prowadzenia dziennika, czyli tak zwanego bullet journala. Ja mm, bardzo się długo zastanawiałam, czy, czy chcę to robić, czy będę to robić yy, tak prywatnie. Ogólnie na początku stwierdziłam, że nie będę miała na to czasu. Yy, I nawet już Wam pokazywałam taki dziennik, który znajdziecie też u mnie w sklepie. On jest drukowany. Yy, ja już sobie nawet od początku stycznia tutaj go wypełniałam. Jak najbardziej. Z tym, że mm, tak do końca mm, to nie było to. I też mm, oglądałam sobie troszeczkę filmów na ten temat i na YouTubie, i tam na innych mediach społecznościowych. No i faktycznie to, co robią dziewczyny, bardzo mi się spodobało. Jest to też taka forma wyrażania, nie wiem, no jakiegoś swojego wnętrza, swoich tam potrzeb, emocji za pomocą no, jakiegoś rodzaju, wiadomo, sztuki. Jest to też fajne spędzanie czasu, bardzo kreatywne. Ja ogólnie bardzo lubię takie rzeczy, więc bardzo mi to odpowiada. Mm, oglądałam sobie też na Pinterestie różne rzeczy. No ogólnie jest tego masa, masa, masa. Yy, dlatego też postanowiłam, że spróbuję w tym roku to zrobić. Ogólnie jestem trochę spóźniona, bo mamy Prawie trzeci tydzień <laughs> stycznia, a ja dopiero, że tak powiem, się za to zabieram, ale bardzo chciałabym, żeby ten styczeń w tym moim dzienniku się pojawił, dlatego że chciałabym zrobić w nim cały rok. I zastanowię się właśnie, jak to zrobić, czy będę styczeń planować cały, czy zrobię to po prostu tak w skrócie. I na pewno no już zacznę od lutego tak z pompą. Oczywiście przygotowałam się już trochę. Powiem Wam, że też trochę zachęciła mnie do tego moja córka, ponieważ ona już od początku roku prowadzi taki dziennik. Wychodzi to super, ma niecałe dwanaście lat, jakby ktoś pytał. Ale naprawdę jestem bardzo zainteresowana i czasami wieczorem, zanim idziemy spać, sobie tam jakieś filmiki na YouTubie oglądamy, jak dziewczyny rysują. Naprawdę cieszę się, że ma takie zainteresowania, no a nie inne. Także myślę, że to jest ok. Ja swój dziennik będę prowadzić jako dziennik i osobisty, i też firmowy, ponieważ mam swój biznes i chciałabym, żeby tam wszystko było w jednym miejscu. Jakieś tam czy spotkania, czy terminy, faktury, zakupy, wiadomo. Będą też tam moje pewnie plany jakieś zakupowe, obiadowe. No i muszę sobie tak to wszystko rozplanować, żeby też nie było tego za dużo, żebym się nie zniechęciła, ponieważ jest to mój pierwszy dziennik. I tak właśnie dziewczyny doradzały, żeby to było po prostu do ogarnięcia. I może najpierw pokażę Wam, <laughs> co sobie przygotowałam do takiego planowania, bo oczywiście tutaj część rzeczy jest, że tak powiem, wspólna moja i mojej córki, to, to nie jest tylko moja, ale też większość z tych rzeczy tak naprawdę już miałam, bo potrzebuję je do prowadzenia mojego sklepu. Także zacznę może od najważniejszej rzeczy, czyli od samego dziennika. I też tutaj się długo zastanawiałam, jaki dziennik kupić. Na pewno chciałam, żeby miał format A pięć, ponieważ taki mi się zmieści do torebki, a prawdopodobnie będę go po prostu nosiła przy sobie jako swój planer kalendarz. I na początku miałam taki z Action, ale on za bardzo mi się nie podobał, bo tam była ta spirala, jednak wolałabym mieć to w formie normalnego klejonego takiego zeszytu. No i długo, długo szukałam, powiem Wam, że nic ciekawego nie znalazłam, dopóki właśnie ta okładka nie rzuciła mi się w oczy. I też się zastanawiałam, czy go zamówić, bo to jest planer taki niedotowany yy, z firmy The Wangari. Tu jeszcze nawet nie zdjęłam, zobaczcie tego <laughs> kartoniczka. I widziałam właśnie, że dużo dziewczyn jest, no w nich planuje, szczególnie Tosia z kanału Tosiakowo go polecała, więc obejrzałam milion jej filmów i zawierzyłam, także też go kupiłam. I też mi się bardzo w nim podoba to, że jest gruby papier, bo gramatura tu jest aż sto dwadzieścia i jest, są białe kartki. Nie są takie żółte, tylko są białe i na początku właśnie chciałabym od tego zacząć.
Także to jest najważniejsza sprawa, <laughs> którą sobie tutaj zakupiłam. Oprócz tego, to co już miałam, to oczywiście naklejki, bo ja jak realizuję zamówienia, to ja zawsze tam dodaję jakieś naklejki, mam tego dość sporo. Sama też trochę tutaj sobie tych naklejek drukuję, także no trochę tego jest. Mam też takie naklejki, które sobie wydrukowałam w zasadzie po obejrzeniu filmów Tosi, bo stwierdziłam, że to są super, to jest super pomysł, tylko że, no bo ja nie umiem, wiecie, bardzo chciałabym się nauczyć tej kaligrafii, tego letteringu, niestety jeszcze tego nie umiem, więc na początku będę się pewnie jakimiś tam naklejkami posiłkować, chociaż zobaczę, bo może po prostu będę pisać <laughs> swoim charakterem pisma. Wydrukowałam sobie też takie kalendarzyki, ale też nie wiem, czy będę je używać, tak po prostu wiecie. O, tu mamy jakąś pogodę, jeszcze sobie zrobiłam takie trackery na przykład y, picia wody. Z tego może skorzystam, zobaczę, albo sobie po prostu też narysuję. Ten rok w pikselach to wzięłam po prostu, to jest ten sam, co był w tym moim, co jest w tym moim dzienniku, który można kupić u mnie w sklepie. Tutaj są właśnie takie moje różne wydrukowane naklejki, które sobie też powycinałam, że tak powiem, z Tosią na live'ie, na którym też wycinałam. Także było fajnie. Sobie oglądałam i wycinałam. I, a to już takie moje sklepowe. Także może coś z tego wykorzystam, może nie, może Zośka, ona tam chciała właśnie coś ode mnie już wziąć, także jak najbardziej może sobie tam z tym działać. Oprócz naklejek oczywiście mamy sto tysięcy tasiemek, to jest moja, że tak powiem, część, bo moje dziecko to ma po prostu taką fazę na tasiemki, że ma ich mnóstwo. Jakieś takie śmieszne stempelki też kupiłyśmy, zobaczymy, czy, czy coś tam z tego będzie. Mamy kota oczywiście, tęczę i taki fajny samochodzik. E, oprócz tego kupiłam takie poduszeczki z tuszem. Wszystko jest w zasadzie praktycznie z Action. Na początek stwierdziłam, że nie będę tam za bardzo inwestować, no bo nie wiem jak długo, że tak powiem, muszę sprawdzić, jak długo będę to robić. Nie chciałam też za dużo, a takie rzeczy i tak się tam potem przydadzą do jakichś prac plastycznych. No i mamy też takie stempelki do napisów. Myślę, że to mi się właśnie bardzo przyda, bo są ładne czcionki i będzie fajnie. Coś takiego, wiecie, innego. Więc to jest to. Tu sobie już nawet robiłam takie małe projekty, jak chcę, żeby to wyglądało. Aha, mamy też masę oczywiście naklejek takich gotowych z Action, jakieś tam stare, nowe. To, co tam przez jakiś czas już sobie naklejam w moim planerze budżetowym.
No i masę, masę, masę po prostu przyborów do pisania. Tutaj jest po prostu wszystko od cienkopisów, po brushpeny. Co tu jeszcze mamy? No po prostu jest tego naprawdę mnóstwo. I pokażę Wam, zrobiłam sobie, bo jeszcze tak naprawdę nic takiego konkretnego nie robiłam w tym bullet journalu. <laughs> Jedyne co zrobiłam, to zrobiłam sobie z tyłu taką stronę, nie wiem czy dobrze widzicie, właśnie tych wszystkich pisadeł, które... Aha, jeszcze mamy nożyczki i linijki i takie tam. Tych wszystkich pisadeł, które posiadam, żeby w każdej chwili móc sobie powiedzmy i skontrolować kolor, ale najważniejsze co chciałam sprawdzić, to to, czy przebija na drugą stronę, bo wiecie jak to jest. Ja raczej farbek nie będę używać, no bo po prostu nie umiem, <laughs> zresztą też nie mam takiej potrzeby, ale te kolory jednak chciałam sobie posprawdzać, także z tego jestem zadowolona. No i druga rzecz taka, którą zrobiłam, to zrobiłam sobie szkic takiej jakby powitanie roku. Oczywiście jest kot, bo musi być u mnie kotek, także to będę sobie zaraz pewnie uzupełniać. No i to na razie na tyle, jeśli chodzi o moje osiągnięcia journalowe. Mam nadzieję, że wszystko mi tutaj będzie ładnie wychodzić. Aha, jeszcze jedną rzecz kupiłam. Taki dziurkacz, słuchajcie, gdzie wychodzi taka ładna koronka. To może sobie też kiedyś zużyję, ale muszę się najpierw nauczyć, bo tu są tylko trzy takie ząbki i muszę się nauczyć, jak się do tego dokłada, żeby, wiecie, wszystko było po kolei ładnie. Także będziemy sobie tu razem z Zosią działać. Mam nadzieję, że z czasem właśnie nauczę się tak intuicyjnie to wszystko planować, że będzie mi szło szybko. Nie wiem, czy będę nagrywać Wam wszystko, co, co robię po kolei, bo pewnie nie będę miała na to czasu, ale postaram się jak najwięcej, jeśli oczywiście będziecie mieli ochotę to, to oglądać. Na tą chwilę to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach albo nie wiem, w jakiś inny sposób, czy jesteście w ogóle tym zaciekawieni, czy, czy macie ochotę to oglądać, czy nie. To będę po prostu wiedziała, czy takie filmy wrzucać, czy mało, czy dużo, czy po prostu będę to robić dla siebie. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam miłego weekendu i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!